Siemka, z tej strony Miki i dzisiaj otworzymy sobie moje luzaki. Tylko są tutaj Matchboxy i Hot Wheelsy, ale dzisiaj przyjrzymy się tylko Hot Wheelsom, więc zapraszam do oglądania. No to na pierwszy ogień rzucimy sobie Forda Focusa RS. Jest to pierwsze wydanie, o ile się nie mylę, tego modelu. No niestety nie jest w najlepszym stanie, jak widzicie jest troszeczkę porysowany, ale no fajny model. Naprawdę cieszę się, że udało mi się go znaleźć, bo to mój jeden chyba z najstarszych modeli. Teraz będziemy mieli Acurę Integrę GSR. Też bardzo fajny model. To malowanie mi się też bardzo podoba. No i napiszcie, co wy o nim sądzicie w komentarzu. Kolejnym przecudownym modelem będzie Mazda RX-7 w białym malowaniu i naprawdę też bardzo mi siedzi. Jest clean i to tak naprawdę no strasznie mi się podoba akurat. Tej detale na tyle też fajnie odwzorowane. No i na przodzie w sumie też, także fajny model. Kolejne autko to będzie Alfa Romeo 8C Competition i też fajny model, mi się strasznie podoba akurat w niej kolor. Taka krwista czerwień, fajna. Następnie mamy ten sam model, tylko recolor, również Alfę. No mamy czarną i też fajną, taka clean. Jednak czarne autka też mi się bardzo podobają, jak i też białe. No i nie wiem jak wam, ale mi siedzi. Teraz na warsztat wrzucimy sobie Dodge'a Demona z 71. I tak jak mówiłem, czarne autka też mi bardzo siedzą. No, model bardzo fajny.
Teraz dla odmiany wrzucimy sobie coś większego, a mianowicie Chevy Silverado. No, też fajny model, chociaż akurat nie ukrywam, jakoś najbardziej mnie siedzi. I w tym momencie zauważyłem, że jest troszeczkę uszkodzony, więc musiał być to error, a ja tego nie zauważyłem. Teraz mamy równie wielkiego Forda F-150 Raptora i jest to akurat mój taki dream trochę w realu. Chciałbym mieć takiego i sobie pośmigać po terenie. Nie wiem jak wam, ale no myślę, że każdy, kto interesuje się motoryzacją, ma troszeczkę taką zachciankę. Kolejnym modelem będzie Camaro w takim czerwonym malowaniu. No, też mi się podoba sam odlew, ale akurat kolorystyka średnio. Ponownie mamy białą ślicznotkę. Jest to Mazda RX-7 w malowaniu Mad Mike'a. To malowanie też mi siedzi akurat. No, podoba mi się, robi robotę. I nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podoba.
Następnie mamy Chevroleta Corvette ZR1 i również jest to biały model. No, według mnie białe kolorystyki robią robotę i świetnie się komponują właśnie przy tych białych rękawicach. No, mega model. Także to były wszystkie moje Hot Wheelsy w luzakach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was do innych moich mediów społecznościowych, które są w opisie. I co? Do następnego. Siema!